Pewnego dnia Rumcais z cyfiskiem siedzieli w żacholeckim lesie. Wtem Rumcais zwrócił się do syna. Najwyższy czas, żebyś dowiódł całemu światu, że jesteś prawdziwym synem rozbójnika. Ach, zdrzemnę się trochę, a ty przez ten czas. Ach, zastanów się nad tym, co powiedziałem. Cypisek chodził tam i z powrotem i myślał, myślał, ale nic nie mógł wymyśleć Nagle nadleciała sójka, trąbiąc jak na alarm. Nie, zawadziłam skrzydłem o wiatr. Trąbka upadła i nie mogę jej znaleźć. Gdybyś tak szybko nie latała, to byś jej nie zgubiła. Jak się miała nie śpieszyć, kiedy przynoszę Rumcajsowi straszną nowinę. Rumcaj Rumcajs śpi. Powiedz to mnie. Dobrze, że usiadłeś. Słuchaj. Trzeciego leśnego rewiru ma tu przyjść Bury Niedźwiedź. Będzie się tu rządził. To świetnie. Niech no tylko przyjdzie. Zaraz go stąd wykurzę. A, jakiś ty dzielny. O, słyszałem wszystko przez sen. Ciekaw jestem, jak sobie poradzisz z tym niedźwiedziem. Tego dnia, w którym Cypisek miał stoczyć walkę z niedźwiedziem, nadleciała sujka, wrzeszcząc w niebo głosy. Już idzie, idzie! Wszyscy się go boją jak ognia! Hanka starym zwyczajem przeżegnała synka. rumcajs wziął go na ręce i poszli. Kiedy doszli do polany, na której Cypisek miał się spotkać z Niedźwiedziem, zatrzymali się. Poczekam tu na Niedźwiedzia. Tu będziemy walczyli. No, rób co chcesz, twoja sprawa, synku. Schowam się za tym krzakiem malin. Niedźwiedź jest już niedaleko. Zaraz tu będzie. Idzie. Ale ma potężny głos. Nagle poczuł oddech niedźwiedzia. Co teraz będzie? Właś tu zaraz za ten krzaczek. Prędzej, bo marnie będzie z tobą. Jeżeli chcesz pokonać niedźwiedzia, musisz zachowywać się tak, jakbyś był większy niż on i potężniejszy od jego. Ledwie zdążył to dodać, a na polanę wtoczył się niedźwiedź. Bury olbrzymi. Gdzie jesteś, piski? Co, co, dlaczego tak krzyczysz? Mm. Jak do ciebie wyjdę, to popamiętasz. Czy mnie słuchnie myli? Ogaż się, jak wygląda. Mm. Nie rób tu balaganu. Mm -hmm. Jak cię Chodź, chodź! To ty rzucasz się na mnie? Ua, ha, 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 Takie kuchro! Ua, ha, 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 ha. zaczął się śmiać, a śmiał się tak długo i głośno, że aż mu sił zabrakło. Był już teraz bezsilny, słaby jak mała wiewiórka. Teraz! O! pisek ledwie dotknął go palcem niedzieś rozciągnął się jak bugidrałem hmm, hmm. i wrócił do swego leśnego rewiru a rumcej. Jest... Typiskiem wrócili do swojej jaskini. Nasz syn jest prawdziwym synem rozbójnika. Ach. Ach. Przedstawiliśmy telewizyjny film produkcji czechosłowackiej. Scenariusz Wacław Czwartek. Opracowanie wersji polskiej, studio opracowań filmów, oddział w Łodzi. Plastyk projektodawca Radek Pilarz. Reżyseria Ladislaw Czapek.